Witam, z tej strony Manaick i niestety dzisiaj mam dla Was trochę nieprzyjemną informację. Otóż, jak wczoraj się okazało, mogło się to stać troszkę wcześniej, jednak ja dopiero to wczoraj zauważyłem, ze Steama zniknęła mi gra, zniknęła mi gra Saints Row trzy. W związku z tym oczywiście niestety dzisiaj nie pojawi się odcinek z Kiną. Bardzo możliwe, że w czwartek też się nie pojawi. Nie wiadomo, jak to będzie w przyszłości, dlatego że na obecną chwilę nie mam pieniędzy, które byłbym w stanie przeznaczyć na zakup nowej wersji. Natomiast sama gra była kupiona na Allegro. W tym momencie próbuję się skontaktować. W zasadzie wczoraj dopiero po północy pierwsze, pierwsza próba była, także mam nadzieję, że niedługo uda mi się ten kontakt nawiązać z człowiekiem, który wystawił aukcję. Skoro gra została cofnięta, to znaczy, że coś nie tak było z kluczem. Mam nadzieję, że uda się to wyjaśnić. Jeżeli nie, będę musiał pita-, pisać do Steama, dlatego że e, czytałem też gdzieś, mam nadzieję, że to tylko plotki, że zdarzało się, że po czymś takim Steam banował całe konto. Mam nadzieję, że to się tutaj nie zdarzy. E, myślę też, że w świetle ostatnich rewolucji, jeżeli chodzi o e, prawo w Parlamencie Europejskim, nie przejdzie to u nas, ale to jest trochę, trochę jakby inna rzecz. Ważniejsza rzecz to jest moje pytanie do Was. Czy ktoś z Was miał podobny problem? Czy komuś się już coś takiego zdarzyło? Jeżeli tak, czy udało się z tego wyjść? Jeżeli tak, jak się udało? Jakieś porady po prostu, co zrobić? Każda rada się przyda, żeby to jak najszybciej rozwiązać, żeby jak najszybciej seria Saints Row the Third wróciła na mój i Kiny kanał. Myślę, że to na dzisiaj tyle. Tyle z tej informacji. Przepraszam za zamieszanie i tyle. See you!